Całe miasto po informacji, że najgroźniejszy więzień uciekł z więzienia, zostało puste. Każdy boi się wyjść z domu. Policja rozkłada ręce. Nie ma pojęcia, jak go złapać. A nasz bohater Pronotgracz z mamą przez nierozsądna decyzję zostali porwani. Czy uda się im uciec? Czy więzień zniszczy Brookhaven? Czy Pronotgraczowi uda się go powstrzymać? To wszystko dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Jeżeli podoba wam się ta seria, dajcie lajka. Napiszcie komentarz więzień, to dam wam serduszko.
O nie, mama, ja mówiłem ci, mówiłem ci od razu, że to był zły pomysł, żeby w ogóle wyruszyliśmy z tego miasta. Mówili w wiadomościach, że nie mamy w ogóle wychodzić z tego domu, a teraz przez ciebie musimy tam iść do niego.
Chodź tu, chodź tu, ej, mówiłem do was, że chodźcie tutaj.
No dobra, dobra, musimy go słuchać, więc dawaj szybko, idziemy tam.
O nie, no nie wierzę, rozumiecie, to musimy teraz tu iść, dobra, chodź tutaj, chodź, idziemy. Co ty od nas chcesz? W ogóle czemu tutaj wyszedłeś z tego więzienia? Ja nie rozumiem, o co ci chodzi.
Słuchajcie, mam do was jedną wielką prośbę i tak naprawdę muszę coś wam powiedzieć. Tak szczerze mówiąc, to wam muszę podziękować, bo dzięki wam mam teraz osobę na okup i w ogóle nie spodziewałem się, że ktoś jest tak głupi, żeby wyjść z tego domu i przyjechać specjalnie, dosłownie centralnie pod mój dom.
No ogólnie to powiem ci tak, szczerze mówiąc, że moja mama takie coś wymyśliła superanckiego, że pojedziemy właśnie centralnie pod twój dom, bo będzie naprawdę super, super pomysł, żeby przyjechać właśnie specjalnie do ciebie.
Teraz nie mam w ogóle czasu na żarty, więc uspokój się, tylko musimy być spokojnie. Może nas jednak wypuścisz, no nie, nie chcemy my, my, my tutaj być. Przepraszamy ciebie, że w ogóle podjechaliśmy, my od razu możemy stąd wychodzić.
Nie, nie, nie wychodzicie stąd. Teraz właśnie was zaraz tutaj zamknę, przyjadę tutaj specjalnie samochodem i zobaczycie, co tak naprawdę rozpoczęliście. Już wam współczuję tego, <laughs> ha ha ha.
No nie, no proszę, wypuść nas, my naprawdę nic nie zrobimy, my serio nawet nie powiemy, że tutaj jesteś, po prostu wyjdziemy sobie, pojedziemy do rodziny i naprawdę nic nie powiemy.
Tak, serio, wypuść nas, proszę, proszę, wypuść nas. Naprawdę nic nie powiemy. My naprawdę nawet nie chcieliśmy tutaj przyjechać. Serio, my uważamy, że jesteś super, okej? Więc naprawdę jesteś mega, więc wypuść nas, proszę.
Macie wielki problem i wy myślicie, że serio was wypuszczę? Jesteście moją kartą przetargową, żeby właśnie powoli niszczyć ten oto, to miasto. Więc tak szczerze, musicie teraz poczekać. Ja sobie pójdę, załatwię samochód, przywiozę was do mojej tajemniczej kryjówki i pokażę wam, jak zniszczę to Brookhaven. I wy wszystko będziecie widzieć. Więc teraz musicie siedzieć cicho, nie ruszać się stąd i ja za niedługo będę. Macie tutaj zostać. Zrozumiano?
No dobra, dobra, oczywiście, że zostaniemy tutaj, bo naprawdę siebie, ciebie boimy, więc yy, zostaniemy.
Tak, zostaniemy, naprawdę zostaniemy, nic nie zrobimy, więc czekamy, liczymy, że po prostu nas wypuścisz później, więc trzymaj się i yy, powodzenia.
Dobra, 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 ja jakby czekamy z mamą, tak, czekamy, idź już sobie. Mamo, od razu ci mówiłem, że to był zły pomysł, a ty posłuchałaś go, teraz siedzimy tu już chwilę, chwilę czasu i nawet nie mamy jak wyjść stąd.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem co zrobić, nie wiem co zrobić, mogłem ciebie nie, mogłem ciebie posłuchać, ale to twoja wina, bo ty mówiłeś coś tam, że on jest straszny i w ogóle przestraszyłam się, dlatego wsiedliśmy do samochodu i pojechaliśmy i przez to jesteśmy teraz tutaj.
Ale musisz się uspokoić, my musimy stąd jakoś wyjść, nawet nie widzę, gdzie my jesteśmy i nie wiem, co mamy zrobić, więc nawet nie mam pojęcia, co mamy robić, ale co ty w ogóle tutaj próbujesz biegać?
Nie wiem, nie wiem, ja panikuję, ja nie wiem co ja mam robić!
Dobra, macie teraz tutaj zostać, a ja sobie stąd idę, więc trzymajcie się i do zobaczenia. <laughs> Dobra, my sobie idziemy, musimy załatwić sobie samochód i, i pójść do mojej tajemniczej kryjówki. Jestem ciekaw w ogóle, co za głupi, w ogóle czemu oni podjechali rozwalonym samochodem specjalnie pod mój dom. Jakby to było bardzo niemądre, ale dobra, idziemy szybko, załatwię sobie samochód i pojedziemy do mojej kryjówki. Jestem ciekaw, czy ta kryjówka w ogóle się jeszcze otworzy, bo długo nie byłem, ale tam w kryjówce mam wszystko, dosłownie wszystko, co będę mieć. Dobra, idziemy do miasta. Dobra, to jest teraz ten plan. Muszę ukraść to auto. No nie może być jakieś zwykłe. Muszę pokazać im, że kradnę najlepsze auta. Jak widać, jest tutaj jeden, jedna osoba, która pilnuje tych aut, ale nie ma problemu. Mam pomysł, zesk- poskradam się tutaj, wezmę to auto, wyjadę stąd, a żeby nie było, to muszę teraz to zrobić, więc dobra, musimy podejść sobie teraz do niego, ale musimy tutaj trochę cicho, musimy być, uwaga, tylko żeby nas nie zauważył, że on nas na, na nas patrzy. Dobra, on na razie patrzy na auto i nie wie dokładnie, że możemy wziąć to auto. Dobra, to jest ten moment, żeby teraz wziąć to auto. Muszę wsiąść tutaj, nie ma czasu, żeby je, je jakby dawać na dół, więc po prostu wyskoczymy z tego auta. Dobra, trzy, dwa, jeden. Uhoho, na razie! I wiedziałem, że mi się uda. Dobra, jedziemy teraz jak najszybciej do mojej kryjówki i dzięki temu zdobędziemy całe Brookhaven. Dobra, udało się podjechać, jesteśmy pod moją bazą. Jak widać, stoi dalej, więc jestem ciekaw, czy otworzymy, czy dalej pamiętam kod, ale mi się zdaje, że wszystko pamiętam. Dobra, zobaczymy moje stare tutaj, kurczę, dom. Dobra, ej, yy, wpiszę tu ten kod. Dobra, powinno działać. Teraz powinno się otworzyć. O, jest! I to niby jest tylko i wyłącznie zwykły po prostu domek, jakby taki z akwarium, ale... Jesteśmy na dole, jest wszystko, wszystko zostało tak naprawdę jak było. Pokażę, pokażę sobie, zobaczę tylko, czy tu wszystko zostało. Dobra, tu jest mój telewizor, tu jest moja kuchnia, tu tak naprawdę mam łóżka, wszystko w moim bunkrze zostało tak jak zostało. Dobra, zobaczę sobie tylko i wyłącznie jeszcze na dole, czy, czy mam moje rzeczy, czy mam wszystko spakowane, magazyn cały mój, ale tak jak widzę, całe moje serwery, komputer, wszystkie moje bagaże, nawet mam jedzenia, zapas jedzenia, mam zapas jakby broni, wszystkiego, więc jestem gotowy, żeby zaatakować i zniszczyć Brookhaven.
Jestem gotowy, żeby zniszczyć całe Brookhaven dzięki temu, że właśnie wszystko przygotowałem przed tym, jak w więzieniu wylądowałem. Dobra, jedźmy sobie teraz wszystko szybko do nich, weźmy ich tutaj, żebyśmy im przy, żebyśmy przygotowali tak naprawdę plan i zaczniemy jutro działać, więc jedziemy szybko do nich. Jestem ciekaw, czy są gotowi. Dobra, jesteśmy do góry, idziemy szybko do mojego samochodu i jedziemy, żeby, żeby oni tam byli, ale na pewno będą, dobrze ich zamknąłem, więc nie ma co w ogóle wydziwać, że, że ich na pewno tam nie ma. Dobra, jedziemy szybko do nich, weźmiemy ich tutaj do tej kryjówki i wszystko zacznie się właśnie po kolei mój plan działać, więc jedziemy tam. Dobra, już prawie jesteśmy, jedziemy tam teraz. Na pewno są, ja już ich widzę, że są. Dobrze ich zamknąłem. Mój plan cały czas idzie do przodu, więc to jest... To nic nie może, kurde, naprawdę być, być po prostu źle. Więc witam was serdecznie, widzę, że czekaliście na mnie.
No tak, oczywiście, że czekaliśmy, przecież jesteś najlepszy i na pewno bardzo się ciebie boimy. I serio, może jednak nas wypuścisz.
Nie ma szans, nie wypuszczę cię. A co, to twoja mama się obrodziła, że jest odwrócona?
Nie rozmawiaj ze mną, ja już mam dość. Jednak w ogóle to nie było śmieszne, więc możesz nas wypuścić, nas zostawić i iść dalej do więzienia.
Co ty powiedziałaś? Ja mam iść dalej do więzienia? Ty chyba nawet nie wiesz, co cię czeka. Dobra, biorę was do samochodu i jedziemy dalej.
I co, cały ten twój plan to było po prostu nas zamknięcie w jakiejś sałacie?
Masz być cicho, ty nie rozumiesz, że tak naprawdę powagi tej sytuacji. Ty myślisz, że co, że to jest tylko i wyłącznie sałata? Masz tutaj siedzieć i być cicho, a ja wam wytłumaczę cały plan.
Co, ale czemu nam chcesz wytłumaczyć cały plan? Ja, ja ciebie nie rozumiem w ogóle.
Tak, ale po co w ogóle nam wiedzieć cały plan? Weź nas po prostu zostaw, puść nas i tyle.
Nie, nie zostawię was, zrozumcie to. Tak naprawdę od dziecka, od dziecka cały czas jestem nieszanowany. Czy to w szkole, czy to w ogóle tak naprawdę w domu. Cały czas każdy mnie tak naprawdę wyśmiewał. Cały czas nikt mnie nie szanował, nikt mnie nie słuchał.
Dobra, ale po co ty tyle gadasz? Ja nie mogę, czemu ty cały czas gadasz?
Masz być cicho, rozumiesz to? Nawet w tym momencie, kiedy gadam swoją historię, musisz tutaj nam przesz- musisz mi nam przeszkadzać i w ogóle.
No dobra, yy, wytłumacz nam wszystko i po prostu idź tam robić te twoje rzeczy wszystkie.
Zrozum sam, że tak naprawdę mamy jeden wieczny problem w tym, że nikt nie szanuje innych, że każdy jest po prostu traktowany tak samo, a jeżeli ktoś jest chociaż trochę inny od społeczeństwa, od was wszystkich, to wszyscy są wyrzucani jakby do kosza. Nic wam nie zrobiłem, a wy traktu- traktujecie mnie jak nie wiem co. Poszedłem do więzienia za nic tak naprawdę, za nic, rozumiecie to? I teraz zniszczę cały Brookhaven za to, że wszyscy mnie nie szanowali. Wszyscy się ze mnie śmiali, od dziecka tak naprawdę cały czas byłem wyśmiewany, rozumiecie to? I zacznę od tego, że po prostu, że po prostu pojadę najpierw na policję, udam w ogóle jakiegoś przy, przychodnia, Udam, że po prostu chcę dołączyć do policji i zniszczę jakby policję od środka. Potem polecę jakby do sądu, stwierdzę, że po prostu będę prokuratorem i jakby zniszczę wszystko od środka. Będę powoli wszystko niszczył od środka, a wszyscy dopiero zrozumieją, że będą chcieli mnie wziąć jakby na, jakby tutaj na władzę i będę pierwszym jakby wła- władzą, będę tutaj i zostanę, rozumiecie to? I sami wy wszyscy, bo jesteście tacy głupi, że nie rozumiecie tego. I sami wszyscy dadzą, dasz wiarę, że zrobicie tak, że będę prezydentem i zniszczę całe Brookhaven. Ujawnię się wtedy i zniszczę całe Brookhaven, ale zanim wy to zrozumiecie, już będzie za późno. <laughs>
Czyli cały jego plan jest po prostu dołączenie do wszystkiego, co może, żeby tylko zniszczyć nas od środka. W sumie mądre, bo jakby pewnie każdemu, każdy uwierzy mu, bo zniknie na parę dni i potem zacznie jakby rozwalać całe Brookhaven. Więc my musimy się wydostać i jakby, jakby rozwalić go od środka, bo on myśli, że my tu stąd nie wydostaniemy, a ja tutaj widziałem w ogóle młotek, patrz, mam młotek, rozumiesz, to mam młotek, więc może tym młotkiem uda mi się tutaj zniszczyć kawałek szyby, ale słyszałem, że jest w środku, więc może na, na razie nie ryzykujmy i muszę ciebie jakby mama na razie zostawić.
No dobra, jakby najważniejsze jest to, żebyśmy u- udało nam się wyjść, ale żeby, żeby, żeby udało nam się wyjść, ty musisz najpierw zniszczyć go od środka, więc będę wierzył w ciebie i zostanę tutaj i będę czekać na ciebie, synie, dasz sobie radę.
Ty- Oczywiście, że sobie dam radę. Dobra, czekaj, tutaj muszę sobie, o, zniszczyć. A, niszczę, niszczę, U, uda mi się. Dobra, mama, udało mi się uciec, rozumiesz, to udało mi się uciec, ale niestety nie, nie, nie mamy czasu, żeby, żebyś ty jeszcze, żebyś ty wyszła.
Dobra, synie, liczę na ciebie, zostanę tu, będę czekała jak najdłużej, tylko trzymam za ciebie kciuki, proszę, wróć, wróć do mnie.
Dobra, mamo, i wrócę na pewno. Idę już, muszę, muszę biec, trzymaj się.
Pa, powodzenia!
Dobra, szybko biegniemy, szybko biegniemy.
Ej, co ty robisz? Zostań, stój tu, stój tu!